Dzień dobry, nazywam się Anna Traut-Seliga i mm, nagrywam tych parę słów dla Państwa spod wspaniałej meliany, która jest drzewkiem wyhodowanym z nasionka ukochanej sosny czarnej Tolkiena, która rosła kiedyś w ogrodzie botanicznym w Oksfordzie. A mówię te wszystkie słowa do Państwa z czystej sympatii, mimo że zjadają mnie właśnie w tej chwili komary. Komary towarzyszą nam tutaj bezustannie, to jest nasza wspaniała tradycja. W każdym razie chcę, żebyście Państwo zobaczyli to wspaniałe drzewo, które z roku na rok jest większe, wspanialsze, dzielniejsze, już ma swoje pierwsze szyszki i gromadzimy się no, mniej więcej raz w roku, żeby y, uczcić fakt, że nadaliśmy tej wspaniałej sośnie imię, imię Meliana. Oczywiście imię to też jest e, tolkienowskie, jest imieniem bardzo potężnej postaci e, Silmarillionu. E, I co niesamowite, ta sosna gromadzi nas i łączy, i łączy liczne instytucje, liczne jednostki, i zarówno organizacyjne, jak i ludzkie. I mamy nadzieję, że w przyszłym roku nie będziecie musieli Państwo oglądać tego drzewa i zwłaszcza mnie przez pośrednictwo kamery, ale że sami tu przybędziecie i będziecie razem z nami i że tak, komary będą miały większy wybór grup krwi.
W tym roku na Ekonie spotykamy się wyjątkowo we wrześniu, a nie jak to tradycyjnie bywało dotychczas w maju. W maju przypada rocznica, kiedy Melianie, przy której stoję, zostało nadane imię. Natomiast w tym roku, no wiadomo, w związku z ograniczeniami covidowymi termin został troszeczkę przesunięty i widzimy się w przepiękną aurę wczesnej jesieni. Co w tym roku było w programie? Przede wszystkim mogliśmy porozmawiać z przedstawicielami Nadleśnictwa Skierniewice o tym, jak w zasadzie wygląda ich działalność szkółkarska i między innymi powiedzieli nam również o tym, jak wyhodowali Melianę. Mieliśmy przed chwilą okazję również zasmakować się w smakach lasu za sprawą mamy Irenki, Leśnej Łąki i w Miejskiej Kniei. Próbowaliśmy podpłomyków, próbowaliśmy wegańskiego kociołka leśnego, próbowaliśmy różnego rodzaju konfitur i past. I oczywiście były przepyszne i wprowadziły nas w błogą atmosferę. A przed nami jeszcze oczywiście wieczór tolkienowski, w ramach którego wielka wiedzówka tolkienowska i kalambury.
Kto został namiestnikiem Ithilien po pokonaniu Saurona?
Faramir.
Ale wrzucę do nas na Face'a tak.
Cześć, witajcie elfy, enty, krasnoludy i osoby bezskrzydełkowe. Witam Was bardzo serdecznie na Ekonie. Nazywam się Iga Radomska i jestem wiceprezesem Cechu Fantastyki Skiercon. Moje koleżanki już pokrótce opowiedziały, co się działo i jak do tego doszło, że tu się spotkały, spotkaliśmy. Ja ze swojej strony bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy nas w tym roku odwiedzili, a jest nas dwa razy więcej niż zwykle. Widać, że po pandemii chcemy się spotykać, integrować, rozmawiać, być ze sobą, grać w gry planszowe. Dziękuję również naszym partnerom, cudownemu Nadleśnictwu Skierniewice, które dba o tą wspaniałą Melianę, żeby nikt nie kradł szyszek, nikt nie robił jej krzywdy, nie obcinał gałęzi. Dziękuję również Państwowej Uczelni Stefana Batorego, która przy każdej edycji nas bardzo mocno wspiera. Dziękuję przecudownym paniom z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skierniewicach. Dziękuję również Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach za, za pomoc w tegorocznej edycji. Dziękuję wspaniałej mamie Irence z Miejskiej Knej, Knie, z Miejskiej Kniei i dziękuję również Zgrywusowi za to, że udostępnił swoje gry planszowe. Zapraszam w przyszłym roku na kolejną edycję. Niech nas będzie jeszcze więcej i pamiętajmy, sadźmy drzewa i mniej betonu. Pozdrawiam.